Wioletta Zaremska, witam i zapraszam na Ekspres Powiatu Tarnowskiego, a w nim walka z koronawirusem trwa w powiecie tarnowskim. Internat Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych miejscem kwarantanny zbiorowej. Starostwo powiatowe zamknięte dla petentów. Można pomóc tarnowskiemu pogotowiu w walce z koronawirusem. Potrzebne są środki ochrony osobistej i płyny do dezynfekcji. Tarnowscy ratownicy medyczni apelują: nie kłam medyka. Nie żyje Krzysztof Penderecki, wybitny polski kompozytor i dyrygent. Miał 86 lat. Powiat tarnowski w małopolskim programie Teleanioł. Projektowanie mostu na Dunajcu w Ostrowie powinno zakończyć się w terminie. Powiat tarnowski w hołdzie żołnierzom wyklętym. 5 zakażonych koronawirusem, 1165 osób na kwarantannie domowej i 9 na kwarantannie zbiorowej. To dane z powiatu tarnowskiego na dzień 31 marca. O tym, jak powiat walczy z koronawirusem, mówił wicestarosta Jacek Chudyma w rozmowie ze Zbigniewem Filarem w naszym programie Raport Regionu.
Panie starosto, policja wraz z wojskiem też sprawdza osoby przebywające na kwarantannie domowej. Jakieś sytuacje takie, które zaniepokoiły powiat tarnowski, że osoby wychodzą z tych kwarantann, się zdarzyły?
Tak, są przypadki pojedyncze. Tutaj trzeba podkreślić, jednak nasze społeczeństwo, w tym wypadku akurat społeczeństwo powiatu tarnowskiego, jest bardzo społeczeństwem odpowiedzialnym. Oczywiście zdarzają się przypadki, ale tutaj są regulaminowe kary od 5 tysięcy w górę, jeśli chodzi o mandaty.
Do 30 tysięcy to jest dość duża kara.
Do 30 tysięcy, tak, dokładnie. Dlatego to są kwoty już takie dość odstraszające. A tutaj jednak no, trzeba podkreślić na każdym kroku i to chcę podkreślić, że to jest odpowiedzialność za siebie oczywiście, ale przede wszystkim za inne osoby. Jak podają statystyki, w jaki sposób, jaką ilość dana osoba, która jest zarażona, może zarazić, no to naprawdę jest duży problem. Dlatego tutaj ta świadomość jest, dlatego wszędzie, w każdej sytuacji mówimy, żeby ludzie się czuli odpowiedzialni za siebie, ale również za inne osoby. I to jest rzecz bardzo ważna i taki komunikat niech będzie od nas, niech od nas wyjdzie.
Już działa ośrodek kwarantannowy w powiecie tarnowskim. Takie miejsce powstało w internacie Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych w Wojniczu. Placówka jako miejsce kwarantanny działa od środy 25 marca. Internat ma 40 pokoi i pomieści 150 osób.
Wystąpiliśmy do pana wojewody o uruchomienie, z wnioskiem o uruchomienie kwarantanny zbiorowej w Wojniczu, dlatego że dalej nie możemy czekać, dlatego że już dzwonią do nas mieszkańcy, którzy o taką kwarantannę się pytają.
Obecnie, jak poinformował Roman Łucarz, starostwo jest na etapie kompletowania personelu.
Muszą być dwie osoby. Jedna osoba musi być, nazwijmy to, z wykształceniem medycznym czy Student medycyny i tutaj mamy takich, zgłosiły się dwie osoby, ale też muszą być takie osoby, nazwijmy to, że będą ich trzy osoby, tak, medycznym i jedna z niemedycznym, natomiast musimy tu uzupełnić skład do co najmniej sześciu, jeszcze dwie osoby, a jakby zachować zmianowość taką, jak powinno być w kodeksu pracy, to muszą być cztery zmiany.
Dodajmy, że powiat otrzymał też m.in. propozycję utworzenia kolejnego ośrodka kwarantannowego, tym razem w Wierzchosławicach. Rejestracja samochodów, pozwolenia na budowę czy też usługi geodezyjne będzie trzeba załatwić przez internet. Nietypowa sytuacja, w jakiej znalazł się cały świat, dotarła także do Polski, a co za tym idzie do powiatu tarnowskiego. Wirus rozprzestrzenia się szybko, a żeby udało się zapobiec zakażeniu kolejnych osób, urzędy ograniczają swoje funkcjonowanie.
Dlatego też, ażeby zmniejszyć tą siłę rozprzestrzeniania się, no niestety musimy podjąć takie środki, które będą gwarantowały, że przynajmniej w jakimś ograniczonym zakresie będziemy zapewniać naszym mieszkańcom bezpieczeństwo. Dlatego też zdecydowaliśmy, ażeby starostwo powiatowe w Tarnowie praktycznie wyłączyć dla petentów. W tej chwili nie przyjmujemy żadnych stron z zewnątrz, drzwi starostwa są zamknięte. Natomiast kontakt ze starostwem jest możliwy oczywiście przez skrzynkę mailową, a także przez ePUAP. Tam można składać dokumenty, tam można wysyłać pisma.
Pisma i dokumenty mogą dotyczyć m.in. rejestracji samochodów, pozwoleń na budowę czy też usług geodezyjnych. Sytuacja jest dynamiczna, dlatego wszystkie urzędy nie podają daty zakończenia przerwy w normalnym funkcjonowaniu.
W czasach pandemii koronawirusa Polacy łączą siły, by pomóc medykom w walce o życie i zdrowie pacjentów. Do tego potrzebne są jednak maski, środki ochrony osobistej oraz płyny dezynfekcyjne. Zapasy tych produktów są niezbędne, ale niestety coraz trudniej dostępne, dlatego każda instytucja medyczna chce zabezpieczyć ich jak najwięcej. Podobnie jest w Pogotowiu Tarnowskim.
Tarnowskie Pogotowie jest zabezpieczone, dyrekcja na bieżąco monitoruje sytuację, na bieżąco dokupuje sprzęt, jeżeli jest to oczywiście tylko możliwe. Otrzymaliśmy od starosty też pakiety indywidualnej ochrony biologicznej, więc to nie jest tak, że nie mamy w czym jeździć. Natomiast apelujemy oczywiście, chcemy jakby wybiec krok do przodu, żeby nie znaleźć się w sytuacji, że tego sprzętu nam braknie.
Ratownicy z Tarnowskiego Pogotowia wyjaśniają, że nie proszą o pieniądze, ale o potrzebne produkty.
Jeżeli ktoś ma taką możliwość zakupienia bądź gdzieś zdobycia sprzętu typu maseczki trójwarstwowe, na przykład chirurgiczne, bądź maseczki już bardziej profesjonalne FFFP3 bądź P2, płyny do dezynfekcji rąk bądź płyny do dezynfekcji powierzchni. Jak najbardziej takie środki, nigdy ich nie za mało, zawsze się przydadzą i będą potrzebne.
Apele Tarnowskiego Pogotowia dotarły do wielu firm, instytucji i organizacji, które również dołączają się do próśb ratowników. Nie kłam medyka dyspozytora to ogólnopolska akcja pracowników służby zdrowia, w którą włączają się pracownicy Tarnowskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. Chodzi o zwiększenie świadomości wśród pacjentów, którzy mogą być zakażeni koronawirusem, ale nie informują o tym, wzywając karetkę.
Taki zespół, który ma kontakt z tym pacjentem, a ma bezpośredni kontakt, Automatycznie jest wyłączony, nie może pomagać innym pacjentom, dlatego to jest bardzo ważne, aby zachować bezpieczeństwo i pacjentów, i zespołów ratownictwa. No, nas nie jest jakby nieskończona ilość, nas nie da się wyciągnąć gdzieś tam z kapelusza, prawda, na zawołanie. Jesteśmy grupą ludzi, która pracuje, która ratuje ludzkie życie, chce pomagać, ale też musimy dbać o swoje bezpieczeństwo i bezpieczeństwo naszych pacjentów.
Taka postawa pacjenta może spowodować paraliż w stacji pogotowia, a nawet na sorze. Ratownicy, którzy będą mieli kontakt z osobą, która jest lub może być zakażona koronawirusem, automatycznie zostają wysłani na kwarantannę. Z kolei karetka, w której przebywał taki pacjent, musi przejść gruntowną dezynfekcję. Krzysztof Krzemień z Tarnowskiego Pogotowia wyjaśnia, że potencjalni zakażeni powinni o tym fakcie poinformować dyspozytora. Nie żyje Krzysztof Penderecki, wybitny polski kompozytor i dyrygent, w listopadzie skończył 86 lat. Mąż Elżbiety Pendereckiej miał troje dzieci z pierwszego małżeństwa z Barbarą Penderecką, Beatę oraz z małżeństwa z Elżbietą Penderecką Łukasza i Dominikę. Od 1976 roku mieszkał w odrestaurowanym dworze w Lusławicach. Założył tu Międzynarodową Akademię Muzyczną Europejskie Centrum Muzyki, otwartą 21 maja 2013 roku. Był honorowym obywatelem gminy Zakliczyn i powiatu tarnowskiego. Małopolski Teleanioł to innowacyjny projekt, którego celem jest objęcie opieką niesamodzielnych osób mieszkających w Małopolsce. Pod skrzydła Teleanioła trafiło już ponad 7 tysięcy osób, ale rekrutacja wciąż trwa. Aby dotrzeć do kolejnych potrzebujących wsparcia, władze województwa zaprosiły do współpracy lokalnych partnerów, którzy pomogą w promocji przedsięwzięcia i rekrutacji nowych uczestników.
Do programu dołączył m.in. powiat tarnowski.
To jest wsparcie kolejne dla seniorów, dla osób, które są w potrzebie. U nas akurat w powiecie tarnowskim pomoc społeczna jest bardzo mocno rozbudowana i tego typu projekty są bardzo cenne. Zresztą my jako taki inicjator, ale też i takie spoiwo dla gmin, chcemy być liderem, jeśli chodzi o pozyskiwanie osób do tego projektu. I zaraz po dzisiejszym podpisaniu listu intencyjnego zorganizujemy spotkanie z gminami i przedstawimy założenia tego projektu, które są bardzo cenne i bardzo ważne.
Mimo trwającej pandemii koronawirusa cały czas trwają prace projektowe dotyczące przebudowy mostu na Dunajcu w Ostrowie. Jak zapewniał w trakcie sesji Rady Powiatu starosta Tarnowski, opracowanie dokumentacji powinno zakończyć się zgodnie z planem, czyli do końca czerwca bieżącego roku.
Firma projektowa Promos z Rzeszowa na dzień dzisiejszy zgodnie z umową wykonuje projekt remontu kapitalnego tego mostu. Łącznie oczywiście z jego demontażem, zabezpieczeniem instalacji kanalizacyjnej z gminy Wierzchosławice, no i zamontowanej nowej konstrukcji. Umówiliśmy się tak, że raz w miesiącu kontaktujemy się z tą firmą, w tej chwili już drogą wiadomo jako telekonferencję i w tej chwili odbywa się taką telekonferencję. Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem na dzień 30 Czerwca prawdopodobnie otrzymujemy cały projekt i techniczny, i wykonawczy.
Później będzie możliwe ogłoszenie przetargu na przebudowę obiektu. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych to święto honorujące i upamiętniające żołnierzy polskiego podziemia antykomunistycznego i antysowieckiego, działającego w latach 1944-1963. Zostało uchwalone w 2011 roku, a data święta została ustalona na 1 marca. Regionalne obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych tradycyjnie zorganizował samorząd powiatu tarnowskiego.
To jest wyjątkowe święto, które ma w swoim jakby wydźwięku upamiętnienie tych, którzy po II wojnie światowej nie poddali się sowieckiej okupacji, ale nadal walczyli o niepodległą Polskę. Wiedzieli, że walka jest jakby stracona, walka jest beznadziejna, że raczej mowy o zwycięstwie nie ma, ale jednak pozostali wiernym tym, co jest najważniejsze. Bóg, honor, ojczyzna. Te słowa dla nich nie były pustymi słowami. To były słowa, które miały dla nich bardzo głęboki sens, bardzo wielkie znaczenie i o to cały czas walczyli.
Ostatni żołnierz niezłomny zginął w 1963 roku. Józef Franczak, bo o nim mowa, został bestialsko zamordowany. Tysiące ludzi oddało swoje życie, nie poddając się okupacji sowieckiej. Dlatego tak ważne jest upamiętnianie tej historii.
To jest dla nas współcześnie żyjącym nasz obowiązek, żeby pamiętać o tych naszych bohaterach, o tych ludziach, Polakach, którzy oddali życie za wolną, niepodległą ojczyznę, ale przede wszystkim również pielęgnować i przekazywać młodemu pokoleniu w tej sztafecie pokoleń, żeby w dalszym ciągu następne pokolenia pamiętały o tych wydarzeniach i oddawały hołd i cześć tym żołnierzom i tym ludziom, którzy dziesiątki lat temu oddawali właśnie życie za ojczyznę.
Moje pokolenie było w pewnym sensie pozbawione takich możliwości docierania do historii. Robiło to się oczywiście, ale to nie była ta wiedza, która teraz możemy ją podawać dzieciom. To nie była ta lekcja historii. Więc teraz trzeba te miejsca i tą pamięć budować i odtwarzać. W przeciwnym razie nie przetrwa. Bez tej historii, bez tej wiedzy, bez tej pamięci nie mamy tożsamości, więc nasi harcerze, nasza młodzież jest tak kształcona, jest tak wychowywana, żeby ten czas poświęcony dziś akurat żołnierzom wyklętym, żeby być tutaj i z nami tutaj celebrować to święto.
Oprócz zgromadzonej na sali młodzieży, wśród licznej publiczności znalazły się trzy szczególnie wyróżnione osoby. Medale powiatu tarnowskiego Bóg i Ojczyzna otrzymali mieszkańcy oddani służbie i pomocy drugiemu człowiekowi.
Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam za miesiąc.